Bo Jarek weźmie coś na poważnie i niechcący będziemy mieli walkę.
Nie, ja jestem mega stary, żeby...
Co tu się dzieje, proszę Państwa?
Mój drogi niechcący, nie żartują mi, no i tyle będzie, no.
Nie, nie, bo nie usłyszałem sobie nazwisko i ja od razu wiesz, jak słyszę nazwisko, to kurwa...
Bo ja lubię się wybijać na innych, bo sam jestem pusty, nic nie mam do zaoferowania.
A. Co ty gadasz, człowieku? Ja się wychowałem na waszym kanale, mordeczko, naprawdę, naprawdę wychowałem się i mam nadzieję, że jak teraz przestaliście te firmy prowadzić, wrócicie do Abstrahuję, że rozpierdolicie znowu.
O, bardzo dobrze. Okej.
Uwielbiałem was, mam nadzieję, że wrócicie do świętości.
Kurwa,
No, widzisz, głupio ci, nie?
zawstydziłeś mnie, kurwa.
No, jestem waszym fanem wielkim.
Grałaś u nas? Proszę.
<laughs> Nawet nie wiedziałaś.
Dobra, nie przeszkadzam. Znaczy,
Jakbyście potrzebowali aktora zdolnego, słuchajcie, to wiesz, mordo.
Dobrze, dobrze. Ja też dzięki tobie do Fejmu przyszedłem, bo stwierdziłem, że
Jak ten ham może, to ja też mogę.
nie trzeba udawać gangsterów, kurwa, i pseudo łobuzów, kurwa, żeby tutaj, żeby zrobić fajną robotę.
Żeby się tu bić, tylko można być normalnym.
Dobra, nie przeszkadzam.
Kacper Łopaciński, Sporty Walki.org, ze mną Robert Pasut.
Dzień dobry, Robert Pasut. Ze mną ja. <laughs>
Witam. Słuchaj, przyszedłeś do federacji stoczyć dwie walki, jak widzę. Jedną w klatce z Japczanem, a drugą medialną o miano króla cringe'u.
Tak, bardzo, bardzo ciekawa teoria.
Jak ty się na to zaopatrujesz?
To prawda. Postawiłem sobie wysoki cel, być się najbardziej cringe'owym zawodnikiem w najbardziej cringe'owej federacji, więc jest to, no kurwa, wyżej się nie da, nie? Znaczy Japczan jest wyższy tylko od tego celu.
No dobrze, ale mamy tu obecnie panującego Ferrariego w tej kategorii i masz jakieś ciosy już na niego przygotowane, żeby go znokautować? Jak zamierzasz to przeprowadzić?
Ja za Amadeuszem Ferrarim mogę co najwyżej pojechać na weekend do Holandii, wiatraki oglądać na razie, żeby mnie nauczył, jak cepeliadę przeprowadzić, bo ja nie ten skill, ale jestem wielkim fanem tego, jak Amadeusz prowadzi.
Jakiś game plan?
Jednak myślę, że on nie jest królem cringe'u, on jest władcą piekieł, a ja sobie wziąłem drugą koronę, taką mniejszą, czyli właśnie ten cringe.
Okej. A jak się zaopatrujesz w ogóle na walkę? Bo no, ty masz taki wizerunek śmieszka, raczej takiego pozytywnego gościa. No nie widzę za bardzo, żebyś był w takiej roli agresywnego fightera, z którym można było się bić po prostu na śmierć i życie, można powiedzieć.
No słuchaj, zamykają mnie ze 120-kilogramowym typem, co chce mnie pobić. Jest cięższy, młodszy, ma lepszy zasięg, więc będę musiał z siebie coś wykrzesać na pewno, nie? Zresztą ja miałem wiele walk ulicznych, kilka tysięcy walk ulicznych, w parkach, w skwerach się biłem, w zagajnikach, kurwa, w lesie sosnowym też się tłukłem, więc ja mam doświadczenie, to się nie martw.
I jaki rekord tam masz w tej kategorii?
14 dzięciołów poddałem duszeniem i kurwa dwa dziki też ubiłem, no i tyle, no wygrałem wszystko, co można, nie?
No to będzie najlepszy rekord wśród wszystkich zawodników Fame'u, z tego co mi się wydaje.
Tak, no tylko no dlatego wziąłem walkę z niedźwiedziem, nie? Bo wcześniej już się biłem z dzięciołami.
Okej, no czyli tutaj masz ewidentnie jakby najpoważniejszego przeciwnika. Nie masz obaw, że to jakby twoja pierwsza walka, no Japczan ma już za sobą.
To jest... To był prawdopodobnie wielki błąd, ale moje życie to jest taka seria wielkich błędów, więc...
To nie jest kolejna próba gdzieś tam wybicia się, no po tych projektach obecnych trochę taki właśnie przestój.
Oczywiście, to ja tu przyszedłem, <laughs> nie umiem mówić. Nie umiem mówić, a nie będę umiał walczyć.
Spokojnie, spokojnie.
Przyszedłem tutaj po atencję, po pieniądze, po atencję, nie wiem, czy już mówiłem.
Tak, z tego co pamiętam.
<laughs>
Okej, no czyli to jest jakby taki nowy pomysł, nowy projekt na siebie. Czy z Czarkiem tutaj planujecie coś wspólnie stworzyć? Czarek tutaj też szuka jakiegoś pomysłu na siebie?
Może tak, może nie, ja nie będę mówił, bo mi zakazał, ale coś tam może się urodzi.
A co ci zakazał mówić?
O jego tam jakiś tam tego, co nie mogę mówić.
<laughs> Okej. Dziewczyny też tutaj coś patrzą, bo...
Moja dziewczyna wspaniała mnie wspiera, trasztokując mnie co noc, to znaczy obraża mnie, a inne dziewczyny mnie nie interesują, a jakby mnie interesowało, to by mi wpierdoliła. A zaczęła treningi właśnie w Uniku, więc...
Aha, czyli jakieś przygotowania już są, tak?
Tak, no moja dziewczyna trenuje, co było kurwa bardzo złą decyzją, żeby nauczyć ją bić, ale no zobaczymy, co będzie.
Czyli co, może ma większe doświadczenie w treningach od ciebie na razie?
Nie, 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 my wszystko jesteśmy w tygodniach można liczyć nasze doświadczenie, więc żadne.
A twoje treningowe doświadczenie w walkach?
3 lat, 3 lat, 3 miesiące, 3 tygodnie. 3 tygodnie, no jestem na takim etapie, że się potykam o własne nogi, no.
Okej. Może ze skakanką spróbuj, bo to tak ułatwia trochę.
Skakanka, bieganie, wszystkich tych rzeczy nie umiem robić i bardzo szybko się męczę, no ale no co no, trzeba zbrukać ten piękny sport, jakim jest MMA, bo tu jest teraz najwięcej atencji i szacunku. Chcę odzyskać szacunek ludzi i chuj, no.
Okej, a jakiś plan najbliższy, co z wygraną, co po wygranej walce, co po przegranej? Masz już coś takiego?
Absolutnie, nawet nie myślę, kurwa, co będzie, nie? Jedne co, to po jednym i po drugim, żeby nie poszedł w melanż, kurwa, miesięczny, bo ja tak potrafię. Więc nawet jak bardziej się boję, że jak wygram, bardziej się boję wygranej, bo wtedy mi odbije znowu. Więc absolutnie nie chcę, kurwa, zaczynać pić, ani wąchać, ani nic.
Okej, czyli taki trochę plan Kasjusza.
Nie, nie wiem. Kasjusz to chyba właśnie pił. Kasjusz to pił od razu na wywiadach.
No właśnie.
Ja nie chcę, nie chcę.
A ty nie piłeś tam, tak?
Co ty? Nie, ja alkohol teraz nie dotykam. Alkohol mnie gasi, kurwa, jak peta i nie mam zero kreatywności, zero czegokolwiek.
Okej. No dobra, to dziękuję w takim razie.
Dziękuję.
Trzymaj się, powodzenia.
Podobny do Japczana trochę, co?